Najnowsze zabawki edukacyjne, warsztaty dla dzieci i rodziców, wykłady oraz spotkania ze specjalistami i prelekcje specjalistów. Na Międzynarodowych Targach Poznańskich rozpoczęły się targi Happy Baby. To największa w Wielkopolsce impreza skierowana do rodziców i dzieci do szóstego roku życia.
Co roku edycja targów się bardzo zmienia. Tutaj idziemy troszeczkę bardziej w takim kierunku festiwalowym, kładziemy nacisk nie tylko na to, aby móc zobaczyć ciekawe nowości na stoiskach naszych wystawców, ale też żeby połączyć tę jakby strefę zakupową z edukacją.
Podczas targów rodzice mogą obejrzeć i przetestować nowe zabawki, ubrania, kosmetyki i akcesoria dla dzieci. Zorganizowano też ogólnopolską konferencję noszenia dzieci. Jak twierdzą specjaliści i producenci chust i nosideł, to bardzo dobre rozwiązanie dla rodziców tych najmłodszych dzieci.
Dzieci noszone w chustach płaczą mniej, lepiej się rozwijają, więcej śpią. Są nawet badania, które pokazują, że noszone dzieci płaczą mniej, czterdzieści pięć procent mniej w ciągu dnia i pięćdziesiąt siedem procent mniej w ciągu nocy.
Na Happy Baby przyjechała też najsłynniejsza babcia internetu.
Uczestnictwo babci w życiu rodziny czy dziecka jest takie od stu procent do zera, w zależności od okoliczności, ale z reguły w Polsce to jest z reguły tak, że ci dziadkowie, babcie poświęcają sporo czasu wnukom.
Dla najmłodszych uczestników targów przygotowano wiele atrakcji, grupy animacyjne, strefę testów zabawek czy warsztaty muzyczne.
Dajemy dziecku pierwszy kontakt z instrumentem, to jest pianino, dajemy możliwość poskakania, potańczenia, bo to jest zabawka, która w odróżnieniu powiedzmy od klocków, gdzie dziecko się skupia na zabawce, to tutaj dziecko skupia się same na sobie.
W specjalnej strefie świadomej mamy dyżurują między innymi lekarze, ratownicy medyczni, psycholodzy i logopedzi. Jest też stoisko Banku Mleka Kobiecego.
Banki mleka nie mają zastąpić mam, mają im pomóc w trudnych sytuacjach, wtedy kiedy one na początku laktacji, zwłaszcza kiedy urodzą chore dziecko czy wcześniaka, mają niedostateczną ilość tego pokarmu bądź jakieś problemy z tą laktacją.
Na targach zorganizowano też Mami Babi Targ. To doskonała okazja do tego, aby wymienić ubrania i akcesoria dziecięce, które zalegają w szafach.
W dniu jutrzejszym odwiedzi nas również Ania Broda, która poprowadzi warsztaty muzyczne, a cały jutrzejszy dzień będzie zwieńczony jej koncertem.
W ciągu dwóch dni około stu wystawców pokazuje nowoczesne rozwiązania, które mają pomóc rodzicom w wychowaniu dzieci. A w tym czasie najmłodsi mogą korzystać ze wszystkich przygotowanych dla nich atrakcji. Targi Happy Baby potrwają do jutra.